Witajcie, drogie bliźnięta, co dla Was od 25 do 31 grudnia 2023 roku. Jest to okres świąteczno-sylwestrowy. Rozpoczynamy dwoma dniami świąt, następnie kończymy w niedzielę Sylwestrem. I powiem Wam, drogie bliźnięta, że dla Was jest to dosyć trudny czas, to znaczy święta może były jeszcze w miarę, powiedzmy, spokojny, mieliście księżyc w Waszym znaku. Jakoś tam można się było dogadać z innymi, z rodziną, z przyjaciółmi. Natomiast w środę będziemy mieli pełnię księżyca w znaku Raka, która niekoniecznie z Wami współgra. Druga rzecz, kwadratury Neptuna najpierw do Merkurego, a później do Marsa. No, Merkury jest Waszym patronem, więc jeszcze jest w retrogradacji, więc na pewno to nie jest dobry układ. Myślę, że to nie jest w ogóle dobry czas na podejmowanie jakichkolwiek działań nowych, to znaczy no, działać musimy, bo żyjemy, tak? Ale proponowałabym na ograniczenie się do robienia tego, co musimy po prostu, żeby nie rozpoczynać nowych przedsięwzięć, nie wiem, może być po prostu jednym słowem chaos, tak? Możemy się zagubić w gąszczu zawiłości. Jeszcze no, Neptun będzie powodował, że to wszystko nie będzie widziane tak, jak trzeba, niedokładnie będziemy mogli ocenić naszą rzeczywistość, więc może być trudno. No natomiast pełnia w znaku Raka no, spowoduje na pewno jakieś problemy i kłótnie rodzinne. Dopiero, moi drodzy, 29 grudnia, kiedy Wenus, czyli planeta miłości, pieniędzy, przejdzie do Strzelca, poczujecie się lepiej, tak? Sylwester może być udany. Pamiętajcie, żeby wyjechać na niego wcześniej, bo Merkury w retrogradacji może spowodować opóźnienia. Zobaczymy, co karty dla Was przygotowały. Mam dwie karty tutaj, czyli jednak gdzieś tam to działanie widać, które może przynieść radość, ale cały czas jakby trzeba uważać, trzeba być ostrożnym. Będziecie wracać do przeszłości, moje drogie bliźnięta. Będziecie coś robić jeszcze z przyszłości. Być może są to sprawy dotyczące urzędów, dotyczące jakichś takich... Możecie chodzić do urzędów przede wszystkim, tak? Sprawy urzędowe tutaj się zaznaczają. Również sprawy szkolnictwa.
Nauki generalnie. No być może, nie wiem, wykupicie jakiś sobie kurs. To jest związane z przeszłością, czyli coś, co dla Was już jest raczej znane. Nie będziecie odkrywać nowych tutaj obszarów, tylko to, co lubicie albo to, co chcieliście kiedyś zrobić, no, będziecie do tego powracać. Również mi się tutaj pokazują jakby sprawy partnerskie, kochani. Może jakieś no, legalizowanie, chociaż ja nie byłabym tutaj skłonna do tego, ponieważ mamy Merkurego w retrogradacji, więc lepiej wszelkie umowy, również małżeńskie, podpisywać już po nowym roku, tak? Teraz lepiej się wstrzymać. Ale sprawy urzędowe, które wymagają wyjaśnienia, które wymagają naprawy, jakieś korekty, jakieś błędy, jak najbardziej. Możecie się również zająć dziećmi, sprawami dzieci, może ich właśnie edukacji również, może będziecie szukać jakiejś nowej szkoły dla nich albo nowych kursów. Karty radzą, aby wszystko, co robicie, było, żeby nie było tego za dużo. Nie przeciążajcie się, drogie bliźnięta, i umiarkowanie podchodźcie do obecnej sytuacji, bo na razie jest galimatias. Później będzie lepiej. Wszystkiego dobrego, drogie bliźnięta.